Hejka! Witam Was wszystkich na kanale Crazy Sofiia. Subskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Dzisiaj będziemy się uczyć warzyw i owoców oraz ich kolor. Cytryna jest żółta. Truskawka jest czerwona. A to jest banan. I też żółty. Czerwony pomidor. A czy mandarynka jest pomarańczowa? Tak! Winogrona jest fioletowa. Ojej, patrz! Subskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę.